Siema, tu Wahacz. Nowa Honda cr-v zakończyła proces modernizacji gamy SUV-ów tego producenta, zastępując panującą od 7 lat poprzednią generację. Wraz z nowym wcieleniem model ten urósł, a co się z nim jeszcze stało, opowiem w teście. Zacznijmy od wspominanych gabarytów, bo wcześniej cr-v miał 460 cm długości, a teraz mówimy o samochodzie mierzącym 470 cm długości i 186 cm szerokości, zatem zauważalnie większym. Taki zabieg ma sens, ponieważ Honda wprowadziła do oferty model ZR-V mający gabaryty zbliżone do starego cr-V, zatem producent nie chciał, aby te dwa samochody były za blisko siebie w ofercie. Obecnie nie ma z tym problemów, a też cr-v stał się typowym, flagowym modelem w ofercie, przebijającym odczuwalnie Civica. Pod kątem designu Honda dokonała w nowym cr-v dużych zmian względem poprzednika, po którym widać już było wiek, ale już abstrahując od tego, bohater tego filmu prezentuje się według mnie po prostu znacznie ładniej, bo ma zgrabniejsze i bardziej dojrzałe linie. Zachował on za to charakterystyczne tylne światła, jakich nie znajdzie się w żadnym innym podwyższonym modelu Hondy, które jednak też zostały znacznie poprawione za sprawą lekko zmodyfikowanych kształtów i ciekawszych detali. To wszystko sprawia, że cr-v uważam za najładniejsze obecnie auto tego japońskiego producenta. Samochód występuje w dwóch wersjach wyposażeniowych, Elegance i Advance, ale pod kątem stylistycznym nie ma pomiędzy nimi żadnych różnic i zawsze dostaje się w standardzie 18-calowe felgi o takim samym wzorze, a niebieski lakier metalik wymaga dopłaty 3000 zł. W kabinie cr-v mamy zastosowany projekt zbliżony do tego, co spotkać można w innych nowych modelach Hondy, tylko dostosowany trochę do większej bryły testowanego modelu, no ale wciąż takie detale jak np. Kratka łącząca nawiewy została. Generalnie stylistyka jest tutaj dosyć prosta. Moim zdaniem jednak całość prezentuje się dobrze i pasuje też do największego modelu w gamie, zatem nie uważam takiego kroku za nic złego. Tunel środkowy swoją budową nawiązuje trochę do poprzedniej generacji, chociaż jest też zdecydowanie już mniej minivanowy. Niestety zniknęła z niego też przyjemna rzecz, to znaczy tutaj kiedyś była poduszka, dzięki której kolano uderzało w miękkie coś, jeśli obijałoby się o tunel środkowy. Teraz już tego nie ma. Pojawił się za to specyficzny wybierak biegów, w którym nie mamy dźwigni, tylko przyciski. Są one od siebie na tyle dobrze odróżnione, jeśli chodzi o kształt, że moim zdaniem nie jest to mniej wygodne rozwiązanie niż takie klasyczne. Wystarczy tu tylko chwila przyzwyczajenia. Tunel środkowy swoją drogą bez problemów można poruszyć kolanem, ale nie wydaje on przy tym niepożądanych dźwięków, tak samo jak żaden inny element w tej kabinie, więc spasowanie oceniam na wzorowe. Do jakości materiałów też nie mogę się przyczepić. W górnych częściach deski rozdzielczej oraz drzwi zastosowano tworzywo o miłej dla oka fakturze, takiej matowej. Są one miękkie. Na drzwiach mamy także przyjemnie prezentujące się srebrne wstawki. Podłokietniki są wykończone skórą. One nie są jakieś bardzo miękkie, ale wystarczająco miękkie. Srebrne akcenty znaleźć można też na desce rozdzielczej. Tutaj mamy tą siatkę o której mówiłem, bardzo przyjemnie się to prezentuje. Też dobrze wypadają wszelkiego rodzaju detale pod kątem tego, jak został wykonany, też jak działają, chociażby panel klimatyzacji przyjemnie tutaj sobie wydaje odgłosy, gdy się obraca te pokrętła. Też jest dobrze dobrany opór. Na tunelu środkowym nie ma fortepianowej czerni, więc nie będzie się miało co rysować. Więc tak jak wspominałem, pod kątem jakościowym jest tutaj naprawdę dobrze. Cennik Hondy cr-v startuje od kwoty 213 900 zł za wersję Elegance, która jak na współczesne Hondy przystało, od razu oferuje bogate wyposażenie, bo dostaje się w niej chociażby wszystkie przewidziane do tego modelu systemy bezpieczeństwa, a ich jest sporo, z aktywnym tempomatem, monitoringiem martwego pola, wykrywaniem ruchu poprzecznego czy minimalizowaniem skutków kolizji. Mamy też skórę w kabinie, czujniki parkowania z kamerą cofania, elektrykę fotela kierowcy i pasażera wraz z ich podgrzewaniem, dostęp bezkluczykowy, światła LED czy elektryczną klapę bagażnika. Jest zatem naprawdę bogato, a cenę podbić można do 224 400 zł, wybierając napęd na wszystkie koła. Testowany Advance występuje wyłącznie z napędzanymi obiema osiami i kosztuje 244 400 zł i jest to propozycja dodająca już bardziej bajery jak wyświetlacz head-up, panoramiczny dach albo wentylację foteli, ale też kilka przydatniejszych rzeczy jak adaptacyjne światła LED czy kamery 360 stopni. W każdym razie zdecydowanie nie jest to coś niezbędnego i Elegance spokojnie każdemu powinno moim zdaniem wystarczyć. Poza półkami wyposażeniowymi do zamówienia ekstra jest, jak na japońskie auto przystało, tylko lakier i akcesoria. Jeśli ktoś myśli jednak o podstawowym cr-v, to jego cena jest praktycznie taka sama jak mniejszego modelu ZR-V w topowej wersji Advance, gdzie poziom wyposażenia poza kilkoma bajerami jak panoramiczny dach jest bardzo zbliżony. Warto brać to pod uwagę, myśląc o podwyższonych Hondach, bo w cr-v za niewiele więcej można otrzymać większe nadwozie. Wszystkie podane ceny tyczą się wersji ze zwykłym układem hybrydowym HEV, który dostałem do jazdy i który składa się z dwulitrowej benzyny i rozwija 184 konie mechaniczne. Nowy cr-v dostępny jest jednak jeszcze jako hybryda plug-in, tam moc układu i pojemność silnika benzynowego się nie zmieniają, ale dochodzą akumulatory 17,7 kWh, co katalogowo ma umożliwić po naładowaniu do pełna przejechać w trybie elektrycznym 81 km. Jak jest w rzeczywistości, nie miałem jeszcze okazji sprawdzić, ale z pełnym przekonaniem mogę za to powiedzieć, że cena takiej wersji to 278 600 zł, zatem znacznie więcej niż zwykłej hybrydy, która jest moim zdaniem rozsądniejszą dla większości propozycją. Decydując się na najtańszą konfigurację bez ładowania z gniazdka i w wersji wyposażeniowej Elegance, wydawać można też 2805 zł co miesiąc w leasingu operacyjnym przy 20% wpłacie własnej, czteroletnim okresie jego trwania i wykupie końcowym 30% i taką ofertę przygotował partner Wahacz TV, czyli firma Carlis Polska. Dodatkowo wpisując kod WAHACZFREE podczas składania zamówienia można zgarnąć bonus w postaci darmowego podstawienia wybranego auta pod wskazany adres i działa on na całą ofertę. Link do cr-v wraz z kodem do skopiowania wrzuciłem w opisie filmu.
Układ hybrydowy w cr-v oparty jest o taką samą koncepcję jak w innych nowych Hondach i głównym wyróżnikiem testowanego modelu jest możliwość zamówienia napędu na 4 koła, a nie tylko na przód. Pod kątem reakcji na wciskanie gazu nie czułem jednak różnic względem np. mniejszego ZR-V i oznacza to, że w mieście uzyskać można efekt natychmiastowej odpowiedzi gwarantowanej przez silniki elektryczne, a im szybciej się jedzie, tym mniej jest to odczuwalne i przy około 90 km na godzinę już mało, a na drogach szybkiego ruchu zazwyczaj wcale i wtedy trzeba chwilę poczekać, aż silnik spalinowy wkręci się na obroty i wtedy auto konkretniej rusza. Powiedziałem zazwyczaj, ponieważ reakcja na wciśnięcie gazu zależy od różnych parametrów pracy układu hybrydowego i czasami przy tych samych prędkościach jest wyraźniejsza, a czasami mniej. Benzyna przez większość czasu potrzebna jest w cr-v wyłącznie do generowania energii i to silniki elektryczne tę energię czerpiące dopiero bezpośrednio napędzają koła. Sytuacja zmienia się przy dużym obciążeniu jadąc wysokimi prędkościami, bo wtedy spalinowiec też od razu wprawia koła w ruch. Efektem ma być reagowanie auta na przyspieszanie w elektrycznym stylu i tak jak wspominałem o bezpośredniości zwykłych elektryków nie ma co tutaj mówić, ale już w przypadku płynności sytuacja wygląda inaczej. cr-v wyposażony jest bowiem w bezstopniową przekładnię, która zapewnia bardzo dobrą płynność i bez względu na to, czy lekko się przyspiesza, czy też ostro, to nie ma co spodziewać się żadnych szarpnięć. Zarazem Honda postanowiła tak zaprogramować CVT, aby zrzucała czasami obroty, imitując pracę klasycznej skrzyni. Nie działa to zawsze i na przykład lekko przyspieszając można wygenerować efekt zwiększania prędkości przy z grubsza stałych obrotach i monotonnym dźwięku, ale nie jest to moim zdaniem problem, bo silnik jest dobrze wygłuszony i wtedy i tak trzeba się wsłuchiwać, aby to wychwycić. Mocniej wciskając gaz, symulacja jest już wyraźna i chociaż wciąż trochę sztuczności da się wyłapać, to ogólnie działa ona moim zdaniem ok i dzięki niej przyspiesza się zdecydowanie przyjemniej niż w zwykłych rozwiązaniach CVT. Silnik ma, tak jak wspominałem, dobrą kulturę pracy i dobrze, że tak się dzieje, bo jadąc poza miastem i utrzymując prędkość, słyszy się, że trzymany jest on na trochę podwyższonych obrotach, ładując akumulatory, aby później przechodzić na jakiś czas w tryb elektryczny i ten odgłos już trochę zwraca uwagę, na szczęście nie na tyle, aby dokuczać. Nie wiem, z czego to wynika, bo w testach Civica czy ZR-V z hybrydą tego nie odczułem i albo powodem jest fakt, że tym razem jazdy testowe przypadły na lekko ujemne temperatury, albo po prostu przez większą masę i napęd na obie osie. Poza miastem tryb elektryczny zarezerwowany jest wyłącznie dla utrzymywania prędkości, ale w terenie zabudowanym tylko na prądzie przyspieszać można do okolic 30-50 km na godzinę w zależności od stopnia naładowania akumulatorów i w zależności też od dziarskości tego zwiększania prędkości. Generalnie jednak układ hybrydowy nie walczy o starty spod świateł w trybie elektrycznym, a bardziej za sprawą wygaszania benzyny podczas jednostajnej jazdy albo zwalniania, czy też w korkach ma obniżać spalanie. W mieście przekłada się to na 5,5-6 litrów na 100 km, Na zwykłych drogach pozamiejskich uzyskiwałem też około 6 litrów, za to na drogach szybkiego ruchu było wyraźnie gorzej, bo tam na ekspresówkach komputer pokazywał około 9 litrów, a na autostradzie spalanie rosło do okolic 10 litrów. CR-V nie jest małym autem, więc nie ma co liczyć, że będzie palił tyle, ile na przykład Honda Jazz, ale fakt zostaje, że jeśli ktoś nastawia się na oszczędną jazdę hybrydą, to tutaj możliwe jest to tylko do około 100 km na godzinę. Za to przy wysokich prędkościach uzyskać można w testowanej Hondzie przyzwoitą dynamikę, bo auto nie gwarantuje może jakichś sportowych osiągów, a przez płynność skrzyni biegów też nie odczuje się tutaj punktowego, ostrego wyrywania do przodu, ale do normalnej jazdy moim zdaniem zrywność jest ok. Tak samochód przyspiesza od 0 do setki, a tak od 90 do 140 km na godzinę. Taka dynamika jest dla mnie wystarczająca, bo charakter cr-v jest zdecydowanie nastawiony na spokojną, odprężającą jazdę. Obecna generacja zdaje się być trochę usztywniona względem poprzednika i mniej buja się w zakrętach, ale wciąż mamy tutaj do czynienia z większym postawieniem na komfortowe podróżowanie i przez brak nieprzyjemnego dobijania na dziurach i też 18-calowy felg z grubymi oponami, po kilku godzinach za kierownicą czułem się tak, jak powinienem w rodzinnym, dużym SUV-ie. Jeśli chodzi o układ kierowniczy, to stawia on przy wysokich prędkościach wyraźny opór i jest wygładzony, więc auto prowadzi się przewidywalnie. Czuje się też trochę precyzji, testowany model można dobrze kontrolować w zakrętach i nie ma gumowych reakcji, ale jeśli ktoś poszukuje bardziej angażujących w prowadzeniu Hond, to lepsze będzie ZR-V, a zwłaszcza Civic. W cr-v ma być przede wszystkim wygodniej i naturalnie i jest. Topowe elektroniczne zegary z 10-calowym ekranem występują w każdej wersji cr-v w standardzie. W lewej tarczy można zmieniać źródło dźwięku oraz odpalić sobie na przykład ulubione kontakty w telefonie i to by było na tyle. I żałuję, że tak to zostało zaprojektowane, ponieważ w prawej mamy zdecydowanie więcej przydatnych informacji dotyczących spalania, działania układu hybrydowego, tego typu spraw i one muszą być przewijane tylko w jednej liście znajdującej się po prawej stronie. Wolałbym, aby te wskazania dało się miksować. I teraz można co prawda sobie tą prawą stronę trochę uporządkować, ukrywając niektóre wskazania, no ale wciąż nie jest to moim zdaniem optymalne rozwiązanie, ale też wciąż nie ma jakiegoś dramatu i dostęp do takich najważniejszych informacji związanych z parametrami jazdy, tego typu spraw jest bezproblemowy.
Można sobie także modyfikować w ograniczonym stopniu widok, ale na przykład mapy na całości umieścić nie można. Za obsługę każdej z tarcz odpowiada dedykowane pokrętło, co sprawia, że można sprawnie to wszystko sobie zmieniać, no ale też fakt zostaje, że to lewe pokrętło jest trochę zbyt rzadko wykorzystywane, aby cały czas tutaj było i było to niezbędne. Z lewej strony obsługuje się system audio, z prawej mamy poza tym pokrętłem przełączniki do sterowania aktywnym tempomatem. Całość jest ergonomicznie zaprojektowana. W każdej wersji wyposażeniowej dostaje się system inforozrywki z ekranem 9-calowym, w którym belki na dole i na górze zmniejszają trochę powierzchnię roboczą, na przykład się odpali mapę, ale i tak powierzchnia jest wystarczająca, też dzięki tym belkom można bezproblemowo na przykład przełączać się po najważniejszych modułach, można też sprawdzać w niektórych miejscach, co nam aktualnie gra w systemie audio. Ekran domowy oparty jest o kafelki, dzięki tym właśnie belkom jest to ok. Mogą być te kafelki modyfikowane pod kątem kolejności. Można też sobie zmieniać to, co będzie na dole, więc każdy tutaj znajdzie kombinację odpowiednią dla siebie. Jeśli chodzi o ustawienia, to są one oparte o klasyczne listy. Ten interfejs nie jest może graficznie jakiś bardzo nowoczesny, taki w tabletowym stylu utrzymany, jak to czasami ma miejsce, ale nie można mu odmówić przejrzystości. Ja nie miałem problemów, aby się po tym wszystkim poruszać. Mamy też przycisk wstecz, domowy, pokrętło do sterowania głośnością, co jeszcze ułatwia użytkowanie. Panel klimatyzacji nie tylko estetycznie się prezentuje, ale jest też bardzo wygodny, ponieważ mamy tutaj w pełni fizyczne rozwiązanie. Każda funkcja ma swoje dedykowane pokrętło albo przycisk. Pod sterowaniem klimatyzacją mamy występującą w każdej wersji w standardzie matę do indukcyjnego ładowania telefonu. Są też dwa porty USB, jeden w standardzie A, drugi C, a także gniazdo 12-woltowe. Kolejne dwa USB są z tyłu, tym razem oba w standardzie C, jedno w standardzie USB-A moim zdaniem by tutaj też nie zaszkodziło. Pasażerowie tylnej kanapy z udogodnień w testowanej wersji Advance mają także możliwość podgrzewania foteli. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego ma standardowy dla nowych Hond kształt, czyli rozsądny, ponieważ jest on niewielki, lekki oraz obły. Wykonany został w większości z czarnego, chropowatego plastiku dobrej jakości. Mamy też połyskujące wstawki, które mają tendencję do łapania przetarć. Nadwozie cr-v ma regularne kształty, co oznacza, że maska jest poziomo poprowadzona i dobrze widoczna z perspektywy kierowcy, a szyba jakoś specjalnie nie opada, co skutkuje też dosyć krótkim podszybiem. Gdy się spojrzy na bok, to szyby też mają odpowiednie rozmiary. Z tyłu po przekątnej mamy dodatkową szybkę, ale i tak słupek jest dosyć masywny. Tylna szyba nie jest zbyt wysoko poprowadzona jak na auto tego typu, jest też całkiem spora. Nie podoba mi się, że mamy tutaj wyraźnie odstające zagłówki, które ograniczają pole widzenia, a nie można ich złożyć.
System kamer 360 stopni oferuje może nie jakąś wybitną i wyróżniającą się, ale naprawdę dobrą jakość. Widać, że jest tutaj odpowiednio ostro. Można też sobie zmieniać widoki, może być pełnoekranowy taki albo taki. Można sobie także ten widok podzielić albo włączyć jazdę do przodu i wtedy też można sobie tym razem już patrzeć też na to, co dzieje się przy prawym oraz przy lewym nadkolu. Zmieniać widoki można poprzez wciskanie prawej manetki, co mi się bardzo spodobało, ponieważ jest to wygodne rozwiązanie. Lewa manetka również służy do obsługi kamer. Aktywuje on obraz z prawej kamery, który wyświetla się na ekranie systemu multimedialnego. Ma on dosyć kiepską jakość, ale przyznam, ułatwia decyzję podczas zmiany pasa. Obraz odpala się też przy wrzuceniu prawego kierunkowskazu. Ogólnie cr-V ma spory promień skrętu i to najbardziej może dokuczać podczas manewrowania, bo umiarkowany opór stawiany przez kierownicę nie jest problematyczny, życie nie utrudniają też kształty nadwozia. Najbardziej wyrazistym elementem dekoracyjnego oświetlenia cr-V są LEDowe paski na drzwiach, mamy też podświetlone klamki, przestrzenie na nogi, czy też tunel środkowy. To jest już bardziej rozproszone, nie można modyfikować kolorystyki tego dekoracyjnego oświetlenia. Mamy zawsze biel, tak samo jak na przyciskach i na przełącznikach, co tworzy tutaj neutralny mocno nastrój, ale też dzięki tym dodatkowym źródłom światła, których w kamerze za bardzo nie widać, ale gołym okiem już tak, jest tutaj przyjemnie, chociaż też w żaden sposób nie jakoś unikatowo. Wszystkie instrumenty pokładowe doczekały się swojego podświetlenia. Z przodu światła w cr-V są smukłe z LEDowymi segmentami do jazdy dziennej na górze, które w zależności od potrzeb mogą też pełnić rolę dynamicznych kierunkowskazów. W kierunkowskazach w bocznych lusterkach także są diody. Z tyłu moim zdaniem mamy najciekawiej zaprojektowane światła w tym samochodzie o efektownym kształcie i z fajnymi detalami. Ogólnie testowana Honda po zmroku wygląda moim zdaniem bardzo dobrze i też odpowiednio nowocześnie. Adaptacyjne LEDy w testowanym modelu mają za zadanie wycinanie fragmentów wiązki światła, gdzie znajdują się inne pojazdy, aby nie oślepiać ich kierowców, a zarazem maksymalnie doświetlać pobocza. Jak na współczesne standardy, w cr-V moc świecenia po bokach przy utworzonym tunelu na środku jest słaba i pod tym kątem w aucie za ponad 200 tysięcy złotych spodziewałbym się znacznie więcej. Nie mamy też tutaj wielu wygaszanych stref, tylko z grubsza dwie boczne, więc precyzja odcinania fragmentów jasnych od ciemnych nie powala. Większych zastrzeżeń nie mam za to do reakcji komputera na pojawianie się innych samochodów, ponieważ świetlny tunel tworzony był wtedy, kiedy trzeba, nawet na dłuższych prostych i rzadko tylko czułem, że sam wygasiłbym światła szybciej. Generalnie LEDy te i tak poprawiają trochę widoczność i bezpieczeństwo podczas jazdy po zmroku, ale zarazem do poziomu konkurencji dzieli je dużo i nie wypada traktować adaptacyjnych LEDów jako argumentu do kupna wersji Advance.
Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki spory zapas wolnej przestrzeni. Tafla szkła na dachu obniża jego linię, ale na szczęście cały osprzęt kończy się tutaj. Tutaj już mamy wyraźne podwyższenie i dzięki temu od podsufitki dzieli mi się taki margines, ponieważ w naturalnym ułożeniu moja głowa właśnie ląduje już w tym miejscu, gdzie jest więcej przestrzeni. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w bardzo niewielkim stopniu wystający. Tylna kanapa wyposażona została w rozkładany podłokietnik. Oferuje ona także możliwość regulacji kąta pochylenia oparcia albo w postaci bardzo pionowej, albo też bardzo wypoczynkowej. Ja ilość miejsca pokazywałem dla wariantu umiarkowanego i moim zdaniem najlepiej dostosowanego do siedzenia, biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z samochodem. Tylne drzwi otwierają się praktycznie pod kątem prostym, co należy pochwalić. Zganić za to należy to, jak się zamykają, ponieważ używając taką standardową siłę, sytuacja wygląda tak, jak widzicie. Z przodu już tego typu problemów nie ma i używając podobnej siły zamykają się one skutecznie. Bagażnik samochodu ma 579 litrów pojemności. Dostajemy tutaj ogromny otwór załadunkowy, bardzo niski próg, a także regularne kształty z pewną gwiazdką, ponieważ przy łączeniu z tylną kanapą podłoga się unosi. Na bocznych ściankach z obu stron ulokowano po haczyku na jakieś torby. Mamy też z lewej strony ekskluzywnie gniazdo 12V. Po bokach są też płytkie kieszenie w nadkolach. Pod podłogą znalazł się niewielki schowek, chociażby na zestaw naprawczy. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1071 litrów do linii okien albo 1643 litry do linii dachu. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń dostaje się niestety wyraźny uskok. Występuje on nawet pomimo tego, że Honda zastosowała zmyślny mechanizm, w którym przy składaniu oparć siedziska też się obniżają. Odnośnie bagażnika warto jeszcze wspomnieć, że co ciekawe w hybrydzie plug-in ma on większą pojemność przez inne ulokowanie akumulatorów i ma on wtedy 617 litrów. A ogólnie Honda cr-v nowej generacji to samochód, który w mojej opinii w każdym obszarze został poprawiony, bo jest ładniejszy, lepiej wykonany i znacznie nowocześniejszy pod kątem technologicznym niż poprzednik, a zarazem producent nie zawędrował zbyt daleko względem pierwotnego charakteru tego modelu, zatem wciąż mamy tutaj rozsądne podejście do np. sposobu obsługi. Jak w przypadku współczesnych Hond, również w cr-v problematyczna może być wyjściowa cena dla tych osób, które nie potrzebują mieć aż takiego wyposażenia w testowanym modelu, a wolałyby zapłacić mniej. Jeśli ktoś jednak celuje i tak w bogato doposażone auto tego typu i nie planuje robić większości tras po drogach szybkiego ruchu, to cr-v warto sprawdzić, bo to fajne, trzymające solidny poziom auto.
I to wszystko, co przygotowałem o nowym cr-v. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlylease, polskiej ich ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się wkrótce. Na razie!